Czy wiesz, że tylko 14% ludzi dotrzymuje swoich noworocznych postanowień? Dlaczego Tobie się to nie udaje i jak to zmienić? O tym w dzisiejszym odcinku. Cześć, ja mam na imię Agnieszka i jestem założycielką Akademii Technik Rozwoju. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, dlaczego nie dotrzymujesz noworocznych postanowień i co zrobić, żeby wreszcie zacząć ich dotrzymywać. Zanim przejdę do tematu, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Pierwszym powodem, dla którego nie dotrzymujesz noworocznych postanowień, może być to, że stawiasz sobie za dużo celów. Dlatego wybierz jeden cel i skup na nim całą swoją energię. Tu może się pojawić pytanie, jaki cel wybrać, skoro mam ich tyle? A więc wybierz jeden, na którym zależy Ci w tym momencie najbardziej. Tak jak kiedyś, kiedy byłeś dzieckiem i próbowałeś przekonać rodziców do swojego pomysłu i prosiłeś tak długo, aż Ci się udało. Dlatego, że bardzo Ci na tym zależało. I tak powinno być z Twoim celem. Wybierz taki, na którym najbardziej Ci zależy. Coś, co chcesz zrealizować w tej chwili najbardziej na świecie. Drugim powodem może być to, że nie śledzisz swoich postępów. A więc stawiasz sobie cel, no bo tak wypada przecież pod koniec roku i nic więcej z tym nie robisz. Nie masz żadnego planu, jak ten cel zrealizować. Dlatego przygotuj sobie konkretny plan działania, a także pierwszy krok, który wykonasz wraz z datą jego wykonania i zabierz się do działania. Trzecim powodem, dla którego nie realizujesz swoich noworocznych postanowień, może być to, że nie masz konkretnego powodu, żeby dany cel realizować. Dlatego odpowiedz sobie na pytanie, po co chcesz zrealizować dany cel? Po co chcę zacząć biegać? Po co chcę zacząć więcej czytać? Czy jest to tylko chwilowy kaprys, czy stoi za tym konkretna chęć zmiany? Zastanów się, jak zmieni się Twoje życie, kiedy zrealizujesz ten cel. Kiedy uświadomisz to sobie, łatwiej będzie Ci się zmotywować do działania. I tak sobie jeszcze myślę, że stawiając takie noworoczne cele, warto powiedzieć o tym komuś bliskiemu, podzielić się z tym, jaki mamy cel. Dlaczego? Ano dlatego, że lubimy być postrzegani jako osoby konsekwentne, więc takie publiczne zobowiązanie będzie nas bardziej motywować do działania i do osiągnięcia tego celu. Dajcie koniecznie znać, jak Wam wychodzi realizacja postanowień noworocznych. Dzięki za oglądanie. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia.